No fajnie było ogólnie rzecz biorąc. My się staraliśmy wszystko włożyć w, w każdą rolę tam siebie, no nie? Kawałek, kawałek siebie i od, odtworzyć jak najlepiej to, co on nam kazał zrobić. Tak więc powiem ci, że no przecież wiesz, wchodziliśmy na plan, musieliśmy coś dziabnąć, żeby zagrać tego pijanego. Przecież normalny człowiek nie zagra pijanego, no nie? O tak, o tak o sobie. Budżet był. Był budżet, bo no to wiesz, na alkohol był budżet naprawdę spory. Nie żałowali nam hajsu chyba, nie? Pamiętam, jak zaliczyłem glebę, a Patryk uderzył głową w ten, w, w, w takie to metalowe rusztowanie. O. To było naprawdę <laughs> ekscytujące. Jak wynosił wiadra i mu potem rączki odmarzły, też było fajne. Nie, to... Chciałem pozdrowić mamę. I Kasię chciałem pozdrowić też. I nie wiem, i chciałem pozdrowić moich kolegów, który, z którymi współpracowaliśmy razem na, na, na planie. Ogólnie całą ekipę. Fajnie było. Jestem Karol. Zapraszam wszystkich do obejrzenia parodii zwiastunu filmowego Jestem Ubogiem. Będzie fajnie.